Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Panie trenerze, zaczniemy od rozmowy o pogodzie. Przez niemal cały okres przygotowawczy ta pogoda była łaskawa. Teraz na finiszu troszkę krzyżuje wam plany. Mieliście w tym tygodniu wyjść na naturalne boisko, zapoznać się z tą naturalną murawą. Znów cały tydzień trenowaliście na sztucznej trawie i dzisiaj też ten mecz musiał być rozegrany na sztucznym boisku.
Zależało nam, żeby ten sparing w ogóle doszedł do skutku. Mieliśmy jeszcze kilka rzeczy do, do sprawdzenia i, i dlatego przenieśliśmy to spotkanie, żeby je w ogóle rozegrać na tą nawierzchnię sztuczną. No tak, no ktoś powiedział, tak? Jedna, jedna z pań niedawno, że sorry, taki mamy klimat. Myślę, że nie mamy na to wpływu, nie mamy się co tym nawet denerwować, irytować. No, no wszystkie te warunki są takie same dla wszystkich klubów i, i trzeba jakoś temu sprostać. No, musimy sobie z tym radzić, musimy wymyślać tak te nasze następne treningi w tym tygodniu, żeby, żeby było dobrze.
Co o samym meczu trener może powiedzieć? To był ostatni, ostatni sparing w okresie przygotowawczym. Za tydzień już liga. Co ten sparing trenerowi mówi?
No, wbrew pozorom sporo, bo tu rzeczywiście chcieliśmy kilka wariantów sobie e, sprawdzić, kilka e, rzeczy porównać. E, na pewno troszeczkę e, pierwsza połowa taka była, jakby to powiedzieć, ona była na boisku wyrównana, ale myślę, że, że sporo takich było sytuacji, kiedy to my prezentowaliśmy przeciwnikowi, przede wszystkim przy wyprowadzeniu piłki, takie proste błędy, gdzie, gdzie nie potrafiliśmy się przy tej piłce, nie potrafiliśmy dokładnie wyprowadzić, dokładnie rozegrać. To były takie mankamenty w tej pierwszej połowie i ciężko było stworzenie sytuacji. Druga połowa na pewno lepsza, zakończona, zakończona bramką po rzucie karnym, ale tu na pewno mamy jakiś niedosyt, bo tu chcielibyśmy jeszcze, żeby coś padło z gry, nie udało się, ale, ale ta druga połowa na pewno na, na większy plus.
Panie trenerze, w ostatnich tygodniach, można powiedzieć, no, w drużynie było trochę urazów. Większość tych zawodników dzisiaj na ten sparing wróciła i, i, i grali. Natomiast no, <clears throat> kolejni na tę listę kontuzjowanych trafili, bo widzieliśmy kontuzję Łukasza Janoszki, też przedwcześnie mecz zakończył Przemek Szur. Martwi to przed startem ligi?
Zawsze to mówimy, no, z jednej strony chciałoby się powiedzieć, nie ma ludzi niezastąpionych, ale bo każda taka sytuacja to jest szansa dla kogoś następnego, ale, no, ale na pewno chciałoby się mieć ten stuprocentowy skład, stuprocentowy, stuprocentową możliwość wyboru. No tu obawiam się, że w przypadku Łukasza może, może tak nie być. Przemek, no zobaczymy, to myślę, że to nic, nie będzie nic poważnego, chociaż on też już miał ostatnią przerwę, więc zobaczymy.